No nie uwierzycie, kto się odpalił na emeryturze i to na grubo, mianowicie Angela Merkel, która w wywiadzie powiedziała, że Polska jest współwinna napaści Rosji na Ukrainę, ponieważ, uwaga, utrudniała relacje Unii Europejskiej z Rosją przez swój antyrosyjski kierunek. Także, moi drodzy, nie handlowanie z Rosją gazem, tylko nasz antyrosyjski kierunek był ogniwem zapalnym do rozpoczęcia inwazji Rosji na Ukrainę. No komuś się na grubo popierdoliło w głowie na stare lata, albo jest w tym jakiś głębszy sens. Jest w tym jakiś dużo głębszy sens. No ale chyba nie muszę mówić, o co chodzi, prawda? No bo pamiętacie, co robiła Angela Merkel, prawda? Pamiętacie Nord Stream, pamiętacie kupowanie od Rosji gazu i ropy na potęgę przez Niemcy. Niemcy były hubem, który handlował, pośredniczył tak naprawdę w handlu surowcami rosyjskimi na całą Europę i z tego korzystali naprawdę na potęgę. Mieli z tego ogromne Niemcy korzyści. No ale wojna to ukróciła, więc wiele osób jest niezadowolonych z takiego obrotu sprawy, no bo nie można robić z Rosją business as usual, tak jak wcześniej. No ale, moi drodzy, no chyba takie wyjaśnienie wam powinno wystarczyć, żeby zrozumieć, czemu Angela akurat teraz się odpaliła i z czym to może być związane.